Siemanko, OG Śliwa z tej strony, ze mną jest oczywiście...
OG Igor.
Tak jest. I możesz powiedzieć, co dzisiaj będziemy robić.
Będziemy bez przerwy napierdalać ciężary. Chciałem też dodać, że okropnie piździ, więc...
Kolega się chyba pomylił. Miał powiedzieć, że robimy dzień bez słowa na K na siłowni.
A, no oprócz tego oczywiście. Tak.
Przegrany, możecie wymyślić przegranemu jakiś challenge, chyba że okażemy się ogromną kulturą i nikt z nas nie powie tego słowa. Myślisz, że tak się stanie?
Nie, myślę, że w euforii. W euforii nie dam rady.
Zobaczymy, jak to będzie. Ja myślę, że wygram ten challenge, bo jestem bardzo kulturalną osobą. I tyle w sumie. Lecimy ćwiczyć. Dobra, leci z serią, ciekawe, czy coś powie.
Nic dziś nie powiem.
Chcesz coś powiedzieć?
Super wyszło. Nie powiem nic więcej, bo
Z kim ogień? <laughs>
nic nie mówię.
Stwierdził, że nie chce mnie nagrywać, jak robię serię i myśli, że mu uwierzycie, jak powie, że przeklnąłem.
Tak będzie.
A jak ta 30?
Leciutko, ale leciutko dzisiaj. Na martwym, bo plecki bolą po ostatnim razie.
No, 15 lat już plecy go bolą.
Bywa. Bywa i tak.
Szkoła, szkolne ławki.
Dokładnie.
No.
No i idzie seria Matiego na 80 na sztandze.
10 razy.
Kontrolnie nagrywam. Jakby coś się Matiemu wymsknęło.
Wiesz, czemu nie mam takiej możliwości, żebym to powiedział?
Czemu?
Bo ja takich słów nie mówię na co dzień. Dlatego teraz też nie powiem. To jest najłatwiejszy challenge w moim życiu.
Dobry chłopak.
No, Migi stwierdził, że jebać plecy. Bierze 40.
Łatwo, no łatwo.
Łatwo. Będziesz zwiększał?
Zobaczę, zobaczę.
A jak Jubo?
Uj, zapomniałem.
No właśnie. Obiecali, że następny vlog już będzie. Raport.
Trzeba pójść na sesję jakąś z OG Śliwą.
No właśnie.
Będzie Jubo.
Będzie.
No i Mati 90 na sztandze. Poważne ciężary.
Nie są jeszcze poważne ciężary.
Nie, to są, to są.
No. Łatwo było. No i leci. OG Igor.
Jest pięknie, jest pięknie, jest dobrze.
Jest dobrze, na razie ten sam ciężar. Będzie zwiększany jeszcze. Do 45.
Będzie. Tak jest.
No. U mnie będzie setka teraz lecieć. Jakiś jeszcze komentarz?
Nic nie mówię, nie chcę się wypierdzielić w challenge'u.
<laughs> I żeby nie było, inne przekleństwa się nie liczą, tylko to na K.
Mhm.
Tak jest. Cześć.
Czekaj, teraz się zaczęło.
A, no dobra, to już sam powiedz. Ja nie będę dwa razy mówił.
Tak jest, pas założony. Paczka na 6. No coś czuję, że tutaj euforia pójdzie.
Nie, <laughs> nic nie będzie. Co?
Coś mówiłeś?
Nie. Nic nie powiedziałem. Kurczę, jak łatwo. No i leci nasz smok wawelski. Czy ciężary go zgubią? Może się chce jakoś wypowiedzieć teraz.
Nie, tylko było słychać.
Z kim ogień? Z kim ogień?
Nie, po prostu.
<laughs>
Nic nie będę mówił. Nie.
Nie?
Musisz... Dam ci się wykazać, przegra. Ja mówię wam, on przegra. Przy jakimś wyższym ciężarze wydrze się.
Masz mnie za jakieś zwierzę?
Mhm.
Jakie?
Goryla.
A jaką karę byś przewidział?
<laughs> Kąpiel w kiślu.
<laughs> Nie, to już za duża kompromitacja.
Nie, nie.
Nie.
Piszcie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę.
Dokładnie, wymyślajcie karę dla Igora, bo on już przegra.
Mów sobie tak.
No. On jest znany z tego, że takie słowa wypowiada.
Zobaczycie.
<laughs> Zobaczcie, to jest przegrany.
Nie, nie wiem, o co chodzi.
Jak nie? Jak nie? Możesz jeszcze raz to powiedzieć.
Ale o co ci chodzi?
No o co mi chodzi? Widać na kamerze, jak siedzi załamany.
Nie, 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 po prostu ja czytałem telefon.
No. I to niby Wardęga nie ma honoru.
Ja nie wiem, o co mu chodzi.
No przegrał, no. We wtorek na vlogu będzie wykonywał waszą karę.
Nie przyznam się do tego.
Mam jeszcze brać udział w challenge'u? Czy tak?
Mhm.
No to już nie bierzesz udziału, ty przegrałeś.
No nie przegrałem, ja nic nie powiedziałem.
No jak nie przegrałeś? Jeszcze oszukujesz dla widza.
Dobra, widzowie, przegrałem.
No właśnie. Tak ciężko było to z ciebie wycisnąć. Chciałeś oszukać.
No bo będą mnie teraz uważali za małpę bez honoru.
No niestety. Challenge przegrany.
Przykro mi, naprawdę mi przykro.
To wchodzisz do kisielu.
No. Lecę w kisiel.
<laughs> Czyli mamy nową Kingę YouTube'a. Tak właśnie wygląda chamstwo, prostactwo i ubóstwo w słownictwie. Ale przynajmniej wypierdala.
To jest ważne.
<laughs> To jest ważne. Poczekaj, poczekaj. Gdzie byłeś?
W toalecie.
Co robiłeś? Co robiłeś?
Co robię? Siku.
Okej. Masz kompleks Don Kasjo?
Nie.
Nie? Czemu nie masz?
Nie wiem. Prosto.
Tak?
Mhm.
Nie boli cię Don Kasjo?
Nie.
Nie. Okej. Także no, leci. Podciągnięcia. Znowu z przeciwwagą. No to będzie trwało, dopóki zmieni tą przeciwwagę na dodatkowe ciężary. I chyba już koniec.
6.
6. No i leci. 10 razy.
Plecy będą boleć, co nie?
Będą.
A to dobrze czy źle?
Dobrze.
No i dobrze. No, także ostatni byczek jest brany. No łatwiutko, kurczę. Ja nie przeklinam. Dobra widzowie, słuchajcie, jest ważna sprawa ode mnie do przekazania. Nie róbcie sobie takich challenge, serio. Ja teraz się pilnuję, nie przeklinam i źle mi się ćwiczy, serio. Źle mi się ćwiczy, nie mam tej motywacji co zawsze. Nie róbcie sobie takich challenge, nie warto. Wyzywajcie, róbcie hołotę. Serio. Bądźcie sobą. I leci. Ogólnie trzeba powiedzieć, że zostaliśmy lekko zaskoczeni. Nie spodziewaliśmy się, że Igi brał te takie ciemne hantle. One ogólnie się zaczynają od 10 kilo. Sam był zaskoczony. Myśleliśmy, że srebrne. A tu jednak było porządniej już robione. Ile do brzegu? A już koniec.
Meta.
Meta.
Ale wiecie co? Łatwo. Biorę większe.
Łatwo, tak? Ile bierzesz?
No weźmiemy 12,5. No.
No to to nie jest 12,5 chyba. Wziąłeś te hantle czy nie?
Nie.
Czemu?
Myślę.
<laughs>
Myślę nad taktyką.
Czego taktyką?
Hantli, no. Może więcej?
Może 15? Pamiętaj, że teraz jeszcze na 10 bierzesz.
Nie, no wiem.
Dobra.
Wezmę 12,5.
Okej.
I leci.
No lecimy znowu z wiosłowaniem.
Ile do mety?
Uff, 5, 4, 3, 2, 1.
Pięknie.
Zmiana. No to jest naprawdę ćwiczenie. Ja to ćwiczenie robię, ja się czuję, jakbym był na kajaczkach. Teraz to samo na prawo.
Dobra.
Igi już kolejny raz przegrałby ten challenge. I naprawdę ja też zaczynam myśleć, czy tego nie przegrać, bo nie ćwiczy się fajnie.
10.
Brakuje tego takiego pazura.
Tej złej strony siłowni.
Właśnie po to się idzie na siłownię, żeby się wyżyć, żeby podnosić te ciężary, żeby gadać takie słowa.
Bardzo łatwo weszło, bardzo łatwo.
Co robisz?
To napierda.
Z kim?
Z sakerem.
<laughs> Dobra. Jaka waga?
6, ty też napierdalasz?
To zaraz się okaże. Zaraz pokażesz widzom. Czy to można nazwać napierdalaniem? Czy spacerkiem? Czy może, nie wiem, tańcem z gwiazdami?
Nie, nie, tu nie ma tańca z gwiazdami.
Nie. A mini Majka z procy strzelamy?
Nie, też nie. No i teraz Mati. Zmiana ról.
Tak jest, zamiana ról.
Tylko że z wyższym ciężarem.
U mnie 9 kilo.
No mocny zawodnik, mocny.
Nie ma miękkiej gry, ale łatwo też nie jest. Przez to, że czegoś nie mogę powiedzieć, a już bardzo bym chciał. Lecimy z szrugsami. A już nie lecimy. Jak oceniasz ciężar?
Lekki, lekki.
Czyli dokładamy.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Dobra.
Zawsze i wszędzie. No i Mati też leci ze swoją serią.
Nie mam kaptura w koszulce, więc trzeba go jakoś inaczej zdobyć.
Tak jest.
Ale muszę powiedzieć, że już mnie denerwuje ten challenge, tak szczerze. Dobra, Igi leci. Jak tam jest pompa?
Oczywiście, że jest.
I cyk. I góra. Ile do końca? No to dawaj. Zrobione. Będzie zwiększane, czy dzisiaj jeszcze nie?
Zobaczymy, zobaczymy.
No bo ostatnio nie poszło.
<laughs> Nie, nie poszło, nie poszło.
No ale chyba po to tu jesteśmy, żeby próbować, nie?
Oczywiście, że tak.
No jak? Jesteśmy tu po to, żeby wypierdalać, nie próbować.
Ale no, masz rację.
No.
Mati na razie też sam gryf, ale to jest dopiero rozgrzeweczka.
Trzeba się rozgrzać, nie? Bicepsy nieruszane przez tydzień. To jakoś tu trzeba je rozruszać. Także na razie sam gryf, później jakieś piąteczki.
No. Dobra, wiecie co widzowie? Jak to mawiał klasyk? Chuj z tym challenge'em zajebanym. Jebać ulane kurwy. Robimy to. Ja potrzebuję motywacji, ja nie mogę tak chodzić. Ja wiem, że pokazuję teraz totalny brak kultury ze strony prowadzącego. Igi też pokazał. Ten kanał nie jest kulturalny, ten kanał... No nie wiem, po prostu robimy ciężary. No. I zero problemów. <laughs> Załóż dodatkowy ciężar, <laughs> czemu nie? Załóż ciężar. Zobaczcie, jaki ciężar Igi miał dodatkowy.
No, Mati mi dla beki założy. Śmieć.
10 gramów dodatkowe.
Trener się ze mnie śmieje.
No, nie śmieję się, bo chciałem ci pomóc. Chciałem, żebyś więcej wziął. Bo widzę, że to jest za lekkie. Wziąłeś to na 12 razy, teraz na 6 to robisz. Następne z obciążeniem będzie?
Dobra, zrobię z obciążeniem.
Tak?
Mhm.
Ale tym, co zakładaliśmy?
Nie, większy.
Większym. Ile dokładasz?
2,5.
Dobra, 2,5. A gdzie byłeś przed chwilą?
W toalecie.
I co robiłeś?
Ja pierdolę.
<laughs> No widzom nie powiesz?
To moja prywatność. No nie powiem wam.
Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi.
Dobra, wytniesz to, jak mi nie wyjdzie, wiesz o tym.
Co?
Wytniesz to, jak mi nie wyjdzie.
Nie.
Wytniesz, wytniesz.
Ale dobrze wyglądasz w kamerze. To się liczy. Jest pompa, co ty gadasz, że ma nie wyjść? 2, 3, góra, 4. Dawaj, dawaj piąte. I ostatnia. Tak jest. Zwycięstwo.
Progres.
Dobra, Igi leci. Jak oceniasz?
Lekko.
Będzie zwiększane? Do 5?
Będzie.
No i gitara. Proszę zobaczyć to skupienie.
I cyk. I koniec. Czyli co, bierzesz piąteczki?
Zastanowię się jeszcze, ale... Chyba tak, no chyba nie mam innej opcji. Trzeba progresować.
Spróbować trzeba. Ile robisz? Jaki ciężar?
5.
5 kilo. To zobaczcie na te ciężary, widzowie. Teraz zobaczcie na te ciężary. Te ciężary robią mężczyźni. Te robią chłopcy. Zgadzasz się?
Tak.
Tak?
Wypierdalaj, trenerze personalny.
Co?
Nie potrzebuję takiego trenera. Ja tu potrzebuję motywacji.
No to jest motywacja. Miałeś się zdenerwować. Nie moja wina, że robisz to, czego nie masz robić.
Jak robię to, czego nie mam robić?
No miałeś się zmotywować po tym, że powiedziałem, że twoje ciężary są chłopięce. Miałeś powiedzieć, jestem mężczyzną.
To mnie uraziło.
Tak? Przepraszam.
No photos.
To pokażmy podanie ręki. Zgoda.
Zgoda.
No i leci.
Ostatnia seria na dziś.
Nie ma miękkiej gry. 15 kilo na łapę tylko.
Ile zostało?
Teraz czwarta seria leci. Ogólnie widzowie pewnie nie wiecie, o co chodzi, ale jedną serią jest jak zrobię tak i później tak. I to jest jedna seria. Teraz ostatnia. Jebana kurwa. Powiedz, co się stanie, jak tego nie wypierdolę?
Twój stary umrze.
Nie mogę się wykoleić. No, zrobione. Nawet spadł jakiś ten.
Ale zobacz. Wiecie co?
Co?
Nagrywasz już?
No?
Wiecie co? Nie wiem, mój trener personalny może mnie tu wyzywa. Ale zobacz, jaka to jest nienaganna technika. Tu się nic nie rusza oprócz bicepsa. To jest
Ale łapa.
To jest po prostu nienaganna pozycja.
Nie no, jest dobrze. Widać wyszkolenie techniczne. Dawaj, dawaj. Jest, zwycięstwo znowu.
Jak ostatnio. <laughs> Zwycięstwo.
<laughs>
Victory Royale, kończymy. Dzięki.
Kończymy, no. Dobra, jesteśmy po siłowni. Chcesz coś powiedzieć, Igi?
Nie.
Wymyślajcie kary. Pamiętajcie, kto przegrał. Ja ogólnie jestem zadowolony z siebie, bo może challenge'u nie wygrałem, ale wygrałem z Igim, bo on pierwszy przegrał.
Jaką kurwa karę?
Także miejcie to na uwadze, jak będziecie wymyślać, że dla mnie łagodniejsza, dla niego gorsza, jest wulgarny.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że nic nie zostało mi potwierdzone, nic nie zostało dokumentowane, a Matiego już mamy na nagraniu. No więc róbcie z tym, co chcecie.
Przyznałeś się przecież.
Nie, ja nic nie powiedziałem.
Jak nie jest nagrane wszystko, ludzie będą widzieć. No, nie wiem, z jakimi ja się ludźmi zadaję. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i idźcie na siłownię. Nara!
Dobra, widzowie, przegrałem.
No właśnie. Tak ciężko było to z siebie wycisnąć. Chciałeś oszukać.
No bo będą mnie teraz uważali za małpę bez honoru.